Same nieszczęścia. <laughs> Ten świerk się zatrzymał w porę. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Orkan. Taki był ładny świerk amerykański. To raz, dwa, trzy, zero dla huraganu. Ja pierdzielę. Trzy zero. Trzy zero. Trafiony, zatopiony. Kto to teraz? Ale przynajmniej przejrzyście jest na działce. Słabe korzenie. Słabe korzenie i słabe korzenie. Ja pierdolę. Przepraszam za wyrażenie. Takie akcje. A na czym on się trzyma? Na czym on się trzyma? Na czym on się trzyma? Na niczym się nie trzyma. Jasny gwint, pani Basiu. Dobrze, że te się przewróciły i od razu się pocięły na kawałki. <laughs> Ha, ha, taki żart.